Magia voodoo obrosła w setki twierdzeń, które sprawiają, że boimy się jej jak ognia. Wszystko to oczywiście wina filmów, które przedstawiają tą sztukę jako tworzenie lalek, które następnie wbija się igły i torturuje daną osobę. Tymczasem, choć jak wiemy, za pomocą magii można kogoś skrzywdzić, to można mu też pomóc i przyciągnąć do niego pozytywne rzeczy. Magia voodoo nie jest tutaj wyjątkiem. Dziś przedstawię Wam proces tworzenia takiej lalki do rzucania zaklęć o charakterze pozytywnym, a także rytuał ożywienia i odczynienia. Na początek musimy zacząć od wykonania takiej laleczki. Uszyjmy ją z materiału i starajmy się, żeby jak najbardziej przypominała człowieka, chyba że czar służy dla zwierzęcia. Jeśli się uda, spraw, by laleczka voodoo jak najbardziej kojarzyła się z już osiągniętym celem twojego zaklęcia, a nie aktualnym stanem. Z tyłu głowy lalki należy natomiast wszyć trochę włosów tej osoby, a na miejscu głowy nakleić zdjęcie celu. Najlepiej, żeby był on szczęśliwy. Naszyj też część ubrania tej osoby, a pod nim włóż trochę siana. W trakcie tworzenia lalki wyobrażaj sobie sytuację, jakby cały rytuał już zadziałał. Pamiętaj, jeśli nie możesz zdobyć ubrania czy włosów tej osoby, nie przejmuj się. Są to pomocne rzeczy, ale to głównie dzięki twojej woli laleczka stanie się prawdziwą osobą. Taką lalkę z równym powodzeniem można też stworzyć z wosku. Rytuał ożywienia. Zakreśl magiczny krąg, który opisany jest w jednym z poprzednich filmów. Następnie zapal świecę w kolorze niebieskim, a potem skrop swoją laleczkę wodą zmieszaną z solą. Teraz podnieś lalkę do góry i powiedz: niech spłynie na ciebie błogosławieństwo, o stworzenie, które powstało z pracy moich rąk. Nie jesteś już tkaniną, ale masz ciało i krew. Nazywam cię. Podaj tu imię osoby, dla której jest czar. Ty jesteś nim między światami i w każdym z nich. Teraz najważniejsza rzecz. Rzuć zaklęcie. Dla przykładu, jeśli wykonujesz czar uzdrowienia, ujmij lalkę w dłonie i wizualizuj, jak oplata ją piękne białe światło. Potem napnij całe ciało i zobacz przed oczami sytuację, jakby twój czar już się wypełnił. Wizualizuj też białe światło, wyobrażając sobie osobę, dla której dzieje się twoja magia. Pamiętaj, jeśli wykonujesz czar uzdrowienia, postaraj się przelać więcej światła w tą chorą część. Jeśli natomiast czar ma charakter miłosny, możesz wyobrażać sobie czerwone światło lub serca, które wnikają w lalkę. Warto też wymyślić słowa zaklęcia, które do ciebie przemówią i zwiększą energię. Następnie połóż lalkę na ołtarzu i rozwiąż swój krąg. Nie zabieraj laleczki ze swojego ołtarza, dopóki twoja magia się nie wypełni.
Kiedy już tak się stanie, zrób rytuał odczynienia. Znów stwórz krąg i ponownie skrop lalkę wodą zmieszaną z solą. Powiedz, niech spłynie na ciebie błogosławieństwo, zabieram ci imię, podaj tu imię osoby, dla której był czar i nazywam cię lalką stworzoną z tkaniny, między światami i we wszystkich światach, niech tak się stanie, więź już nie istnieje, bądź błogosławiona. Co do natomiast materiału życia, który użyłeś w tworzeniu lalki, np. włosy, najlepiej oddać go płomieniom poprzez zwykłe spalenie lub przekazać osobie, dla której czar był rzucony.